Cześć, Przemek Kamiński z tej strony, firma Ventor. Ponieważ temat gaśnicy w naszym kraju w ostatniej dobie stał się bardzo hot, to ja pomyślałem, że to jest dobry moment, aby przypomnieć o naszej referencji. Referencji spawania laserowego właśnie gaśnic. Zrealizowanej w Polsce dla polskiego klienta. Zrealizowaliśmy to już kilka dobrych lat wstecz, natomiast myślę, że to jest dobry moment, aby przypomnieć, że takie możliwości w naszej firmie są. Jesteśmy mocno holistyczni, to znaczy zawsze do tych tematów dla naszych klientów podchodzimy w sposób taki, bym powiedział, mocno kompleksowy i w tym wypadku tak jest. Gaśnica, zbiornik, jakkolwiek to nazwiemy, dla nas to jest zbiornik ciśnieniowy, w tym wypadku będziemy mówić o gaśnicy. Jest to dla nas wykonanie, które zaczyna się w kręgu blachy i tutaj możemy zacząć od linii do formatkowania blachy, czyli odwijak z blachy z kręgu, prostowanie, cięcie jej precyzyjne na formatki i ta formatka za chwilę stanie się płaszczem czy częściowej gaśnicy, czy częściowego zbiornika, na przykład ogrzewacza wody, czy innego zbiornika ciśnieniowego. To jest jedna z naszych, z naszych możliwości. Druga w tym holistycznym podejściu do, do produkcji zbiornika to jest linia do tłoczenia dennic, czyli linia oparta na prasie hydraulicznej, zrobotyzowana, która wykrawa krążek blachy, wytłacza go pod dennicę. Może też być ta dennica z otworem nad jakąś, pod jakąś flansz i innego typu elementy, które później trzeba będzie do tego zbiornika zamontować. I to jest linia oparta na prasach hydraulicznych, czyli mamy drugi element, w którym uczestniczymy. No i trzeci, ten, od którego zaczynałem, czyli spawanie. Spawanie to może być MIG-MAG, natomiast ta realizacja na południu Polski to spawanie laserem. Laserem, dlatego że klientowi zależało na tym, żeby było szybko, dokładnie i żeby nie było dużej wypływki przy tym spawaniu. Więc tutaj mamy zbiornik, który jest naprawdę bardzo, bardzo precyzyjnie przygotowany. Więc dla Ciebie informacja, jeżeli produkujesz zbiorniki typu ogrzewacz wody, typu właśnie gaśnica, czy inny zbiornik ciśnieniowy, na przykład zbiornik L P G, gazowy innego typu, to adres firmy Ventor jest dla Ciebie dobrym adresem. Holistycznie dostarczymy Ci linię do rozwijania skręgu, cięcia tego, tego na formatki, później wytłaczania dennic, składania tego w sposób automatyczny i dostarczania Tobie jako gotowego produktu, czyli zbiornika, którego Ty oczekujesz. Takie realizacje w Polsce właśnie kompleksowo realizujemy w tym momencie u jednego producenta ogrzewaczy, jednego z liderów rynku i drugą linię taką, którą już wprowadziliśmy na rynek kilka dobrych lat temu. Jeżeli te tematy Ciebie interesują lub jeden z tych trzech, które podałem, to zapraszam Ciebie do kontaktu w każdej chwili ze mną tutaj na socialach lub telefonicznie, ten numer podam w komentarzu. Mailowo też jestem dostępny. Trzymaj się. Miłego dnia. Pozdrawiam.